Dionizos w prawosławnym monastyrze. Jesteśmy na Krecie, stoimy przed monastyrem Agia Triada. Tutaj na środku są schody, którymi wchodzimy do środka, ale zanim wejdziemy, warto zwrócić uwagę na drzwi po obu stronach, na rogach. Po lewej jest sklep. Wcześniej tłoczono tu oliwę. Nad drzwiami jest napis, który możemy przetłumaczyć: Panie, świat jest pełen Twego miłosierdzia. Tylko że tu jest ciekawy myk. W języku greckim oliwa i miłosierdzie brzmią podobnie. A z drugiej strony, gdzie trzymano wino i o zgrozo wejść tam nie można, jest napis, który zaskakuje w chrześcijańskim klasztorze. Tutaj, e, przyjacielu, jest e, złotowłosy syn Semele Dionizos.